Cześć, z tej strony Astronowy, witam was w trzecim odcinku z Skylanders Spyro's Adventure. Yy, dzisiaj polecimy sobie na yy, burzowe coś tam.
Porozmawiaj z Flynnem.
Na warownię burzy, na warownię burzy polecimy i yy, zdobędziemy napęd dla balonu Flynna.
Gotowy do ruszenia w przestworza z najlepszym pilotem Skyland? Idealnie.
Także bez przedłużania lecimy od razu do warowni burzy.
Ruszaj. O tak, dwa dla mnie. Kto by to liczył? O, przecież ja.
Dobra. Także mamy naszą warownię burzy.
Musimy odnaleźć ich elitarny statek powietrzny, zestrzelić go i zabrać złote śmigło, jasne?
Mm.
<laughs> Łatwizna, po prostu bułka z masłem.
Musimy zdobyć złote śmigło.
Szczególnie dla takich bohaterów jak my, bohaterów lubiących bułki.
Wiadomo, że lubiący bułki. No, trochę się tu idzie, z tego co widzę. Ale damy radę, mam nadzieję. Także lecimy. Tutaj jeszcze te skrzynki sobie, czy no, beczki sobie zbieramy. A tutaj możemy go... Tutaj są ulepszenia. Możemy go podglądnąć. Jakie ma statystyki Skylander. Ciekawa opcja. Lecimy tutaj przez most dalej.
W tej strefie silniejsze są Skylandery Mechanik.
Dobra, tutaj mamy kluczyk. Po niego pójdziemy może. Dobra, mamy kluczyk. Mamy jedzenie, wszystko gra. Wszystko elegancko. No i lecimy dalej. Dosyć, dosyć sprawnie to idzie na razie.
Za pomocą działa możesz zestrzelić statki wojenne mrocznych elfów.
A. Jest piętnaście cepelinu. No dobra. Tak z wyprzedzeniem trzeba strzelać. Chyba. Jeszcze w te klejnoty postrzelamy. Ale ciekawe, czy oni mogą też w nas strzelać. Dobra, strzelają, kurde. To nie byle jak. Dobra, ale jeszcze mamy dużo H P, także spokojnie, myślę, damy radę. Już ponad połowa. No ja cały czas mogę, jak przytrzymam, strzelać. Także tak chyba uczynię. <clears throat> Dobra. Jeszcze trzy. Jeszcze balon zwaliliśmy.
Dobra, i on nam otworzył przejście. Myślę, że pominiemy tę animację. Także no. Mogę jeszcze raz tu wsiąść? Nie, nie mogę. To szkoda. Mi nie wiem po co bym miał tam wsiadać drugi raz. Może na latające dyski. Aha. To ją na dystans weźmiemy po prostu. O, no i fajnie. Także ta wróżka myślę, że też nie będzie stanowić dla nas większego zagrożenia w Skylandersach. O, tutaj już są dwie, dobra. Ale jedną zrzuciliśmy. Drugą też. Dobra, mamy bramę.
Otworzenia tej bramy potrzebujesz nieumarłego Skylandera.
Tak się składa, że mam takiego. Czekajcie chwilę. Tak się składa, że mam... Tak się składa, że mam Chop-Chopa.
Chować mój miecz.
Dobra, jestem. Musiałem małe cięcie zrobić.
Kolejny wróg przebity.
Bo musiałem wziąć Skylandera. Ale nieważne.
W tej strefie silniejsze są Skylandery nieumarłe.
Lecimy w bramę tutaj. Oj, oj. Mam nadzieję, że nie dostaniemy tym. No, dostaliśmy. Ale niedużo. Także fajnie. Polecimy, nie wiem, tutaj. Dobra, jest yy, skrzynka, fajnie. Mamy skrzynkę. Także mega spoko. Nie wiem, gdzie powinniśmy pójść w sumie. Tutaj pójdziemy za chwilę, ale tam jeszcze musimy pójść. Się wrócimy tutaj za chwilę. Kurde. Ale te ostrza są uciążliwe. Dobra, tu mamy kluczyk. Go weźmiemy, oczywiście. Tutaj jest coś? Nie, to jest tylko takie dla ozdoby. Okej. A, czyli mogę nim... Dobra, tarczować albo... Dobra, już przejdziemy tutaj. Ciach. O, i od razu tutaj, ale fajnie. No, możemy albo tarczę użyć, albo miecza. Oj, nie wyskoczyłem. Dobra. Dobra. Auć. Auć. Dobra, to ostatnie się udało. Na szczęście.
Mam czapeczkę, ale nie, nie założymy jej. Jakoś, nie, no nie podobają mi się czapki za bardzo na Skylandera. Że zostawimy tak jak jest. Polecimy sobie dalej.
W tej strefie silniejsze są Skylandery mechaniki.
Dobra. Zobaczymy, czy ta tarcza cokolwiek daje. Chwila. O, daje. Dobra, szybko się z nimi rozprawimy. Szybko poszło. Idziemy dalej. Chop chopem. O, tym razem osiem musimy zestrzelić. To będzie trochę łatwiej. Są w ogóle inne pociski. Chyba w zależności od żywiołu Skylandera. Także mega spoko. Ciężki elitarny. O, to jest chyba ten duży. Szybko go weźmiemy, się z nim rozprawimy. No, no i fajnie. Nie mogę pominąć tej animacji, a szkoda. Ale przynajmniej nam otworzył drogę. Także pójdziemy sobie nią.
W tej strefie silniejsze są Skylandery powietrza.
Tam jakiś duch jest. Wygląda na cwaniaka.
Ten zaklęcior sprawia, że wrogowie są niewrażliwi na pociski.
Dobra. Ale on dużo H P ma. Chwilę musiałem go... Chwilę musiałem go bić. Ciekawe, czy to mi H P zabierze. Zabierze, dobra. Dobra. Mamy skrzyneczkę. Dobra, to tutaj pójdziemy sobie... Dobra, odbijemy. Ale on i tak jest jakby wrażliwy na mój miecz. A, bo to przed pociskami. To nie wiem, jak triggerem happy może. Puścimy animację jego. Tak się składa, że jego też mam w swojej kolekcji. Także go zobaczycie, myślę.
Oj, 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 oj. Trochę dostajemy, trochę dostajemy. Ale spokojnie, damy radę się z nimi rozprawić. Myślę, że tego najpierw powinniśmy zabić.
Do otworzenia tej bramy potrzebujesz ziemnego Skylandera.
Dopiero później całą resztę. Dobra. Ciekawe, czy mógłbym odbić jakby ten pocisk. No, dobra. Tutaj mamy do otworzenia bramę z ziemnym Skylanderem tym razem.
Do otworzenia tej bramy potrzebujesz ziemnego Skylandera.
Eee, tak, to ja wezmę może. Dobra, jestem. Mam swojego ziemnego Skylandera. Będzie nim Dinorank. I pójdziemy do tej bramy. No czemu nie mogę iść? O, dobra, już mogę.
W tej strefie silniejsze są Skylandery Ziemi.
Dobra, i on może tymi bumerangami rzucać. No to całkiem, całkiem przyjemnie. Całkiem przyjemny Skylander się wydaje. A tutaj zręcznościowo trochę trzeba się przedostać. Ale to nie problem będzie, mam nadzieję. Ajajaj, spadłem. Nie wiem, ile to potrwa. Moje wchodzenie tam. O! I teraz tutaj. O, udało się na szczęście. Dobra, mamy czapkę. Szybkość i moc żywiołów. Nie, zostawimy tak jak jest. Dobra, lećmy dalej. Polećmy dalej tym Dinorangiem.
W tej strefie silniejsze są Skylandery powietrza.
No i tutaj jakaś wróżka lata. Nie wiadomo po co. No to zaraz się dowiemy, chyba.
Witaj. Widzę, że Skylanderzy wrócili. Będzie niezła zabawa. My, wróżki, zawsze tańczymy ze Skylanderami. Jestem Persefona. Och, znowu ten głupiutki, mroczny El. Lepiej wrócę do osnowy światła. Spotkamy się tam, żeby zatańczyć. Powodzenia, wielki Skylanderze.
That's what she said.
That's what she said. <laughs>
Dobra, lecimy dalej. O, specjalnie nawet podlecieli po mnie. Tam jakiegoś giganta widzę. No nie zapowiada się to zbyt ciekawe. Dobra.
Daliśmy radę. Oj, oj. Dobra, ale nie damy mu szarżować, mam nadzieję. Dobra, poszło całkiem w porządku. Oj, oj, tam są jeszcze te wróżki jego. Dobra. Damy im radę, myślę. Wystarczy, będziemy... O. Jeszcze ją tutaj dobijemy. Tam jeszcze było drugie zejście, z tego co widziałem. Zapamiętałem. Tak jest. Mamy tu wejście. Oj, to się samo otworzyło. A, tutaj jeszcze załatwimy ich. No i spoko. Mamy buciki. Mamy buciki. Dostaliśmy trochę złota. No i lecimy już do chyba ostatniego etapu tego poziomu. Jakim będzie zdobycie napędu dla balonu Flynna. Wieża nabrzeżna. Dobra, mamy wszystkie obszary. Czyli to już jest chyba końcówka poziomu. Także wbijemy sobie do,
To jest elitarny statek powietrzny, którego szukasz.
do działka.
Zestrzel go.
I musimy zniszczyć elitarny statek powietrzny. Także zajmiemy się tym. Szybko go zestrzelimy. Drugi muszę zniszczyć. Już to zrobiłem. O, udało się. Jak widać, chyba trzeba było dwa zniszczyć. Jest. Jest i on. Czyli napęd dla Flynna. Także udamy się w jego kierunku. Mamy go. Także misja zakończona sukcesem.
Wspaniale. Niemal tak wspaniale jak ja. Bum! Teraz będziemy mogli polecieć jeszcze wyżej. Chodź, wracamy. Muszę wziąć się do pracy. Zamontujemy to cudeńko, polecimy do niezdobytej twierdzy, zabierzemy to powietrzne coś i wracam na randkę z Kali. O ile nie zemdleję z tęsknoty za mną.
Hmm. No i czad. Musieliśmy ominąć zwój i skrzynię ze skarbem. Tylko nie mam pojęcia gdzie. Ale cóż, wracamy do naszej osnowy. W każdym bądź razie.
Cieszę się, że mogę tańczyć w tym starym miejscu. Jest tu jasno i odbywają się tajne przyjęcia. Zabawimy tu przez jakiś czas. Pomogę ci, zanim stąd odejdziesz.
Znowu, that's what she said.
That's what she said.
Michael. Przecież właśnie tak, właśnie tak.
Widzę, że poznałeś Persefonę. Dziwna dziewczyna. Wydaje się w pełni odporna na moje wdzięki. Biedactwo. Zamocowanie śmigła potrwa jakąś chwilę. Może w tym czasie trochę odsapniesz i wyluzujesz się?
O. Jeszcze pójdziemy do Persefony. Jak Flynn to montuje. Szybciej.
Auć!
Dobra. Idziemy do Persefony. Mamy z nią pogadać.
Witaj ponownie. Dla większej radości pomogę ci w tym zadaniu.
Czy chce dokonać ulepszenia? No jasne. Tylko tutaj nie stać nas na żadne. Ale jak zmienimy Skylandera, Spyro miał dużo dość tego złota,
Jestem gotowy.
to ulepszymy jego. Tak, miał dużo, dużo tego. Na to nas nie stać, ale stać nas na większy zasięg. Tam chyba było rażenia. Że kule lecą dalej jego.
Oto drogi zwycięstwa.
Sprawdźmy, czy działa. Dobra, działa. Nie wiem, czy on miałby nie działać. Jeszcze trigger happy może się uda nam na nim zrobić jakieś ulepszenia. O, ma więcej. Stać nas albo na to, albo na to. Przytrzymaj krzyżyk, żeby naładować swój złoty pistolet. Zwolnij, żeby wystrzelić. No, to może być ciekawe. O. O, to może być fajne. Może być przydatne, naprawdę. Możemy jeszcze jedno? A, nie możemy już. O, ciekawe, czy gill grunt jeszcze może. Jeszcze na nim zdobyliśmy trochę.
Płetwa rządzi!
Nie, nie możemy niestety. No dobra, więc myślę, że na tym możemy zakończyć, na tych ulepszeniach nasz trzeci odcinek serii. Także dzięki bardzo za oglądanie. Teraz może cztery lajki, albo nie, pięć lajków i będzie następny odcinek od razu. Także no, dzięki bardzo za oglądanie i do następnego. Siema.